Witam was w kolejnym odcinku. Dziś sobie zagramy w Minecrafta na serwerze. Ym, przedstawię wam serwa. No to tak. Nie przeklinaj, bo mut. Nie obrażaj, bo kick. Nie proś o, o rangi, bo mut. Nie spamuj, bo mut. Nie cheatuj, bo ban. Reklamowanie innych serwerów ban. Nie proś adminy, administrację o itemy, bo kick. No to tak. Warpy to jest tak. Warpy więzień, warp więzienie, warp pływanie, warp linia, warp, warp info V I P, V I P info, warp parkour trzy, warp drewno, warp nether, yy, warp N P C, warp sklep, warp arena, warp end, warp drwal, warp parkour, warp bungee, warp sleeve, warp jedzenie, warp survival, warp, warp enchant, warp piaskownica, warp info, działki, parkour dwa, świ-, świnka i ślim, ślimak i eksper-, ekspiarka. Serwer ogólnie wygląda tak. Yy, jakby migało tam, to przepraszam, bo coś się dzieje. Yy, bo ja widzę przynajmniej tak, że miga. Enchant na trzydziesty level. No to tak. Tam dalej są, jest takie grób, groby są. Mm, no to tak. Jest w, mm, są teleporty. Jest do endu, yy, netheru i do endu. Do netheru można tak, o, chyba. A świnie zombie, wracam. No ja wam nic nie zrobiłem! O, au. A! Co to? Świnie zombie. E, to nie ta strona. Eh. Świnie zombie, ja się boję. Dobra. Zabrał mi ktoś item. No, nie kuj mnie, ja się boję. Jeszcze pod ziemią jest.
A! Gdzie ona jest? Hm, dobrze, że... Dobra, pokażę mi, nam, na, pokażę dom, jaki wybudowaliśmy. Nie będziemy na tamtym roku y, warp, bo nas w ogóle y, podbili nam gildię, co najważniejsze. Jest y, home, je, jest y, no mm, to, ale już przychodzą tutaj i nie można do skrzynek chować nic. O właśnie, o, zatkali tam nam dziurę, a ja odkopałem. Tutaj był kamień, już nie ma. O, dziurę nawet rozwa-, o, drewnem z... wszystko tu. O, tutaj coś narobili. Idę do, do home. Do domu naszego. Ktoś się tu bawił z okienkami. No, ogólnie dom wygląda tak. W środku jest tak. Jest trampolina, wyskok tu. I jest tu takie robione. Mm. Mm, y, próbowaliśmy zrobić taki domek, y, który wam się pokażę w prawym rogu ekranu. Y, jak widzicie, to jest moja działka, nie, nie czyjaś.